Witamy w programie Rozmowy z, z boków. Yy, I dzisiejszy temat brzmi, z kim to ja nie rozmawiam. I przedstawiamy tak. Yy, gościa, który, gada, który rozmawia z kosmitami po polsku.
Awe.
Gościa, który rozmawia z, roślina, z, z roślinami, a one mu przytakują. Gość, który rozmawia ze skarpetkami, gdy, gdy zaczynają śmierdzieć, odpowiadają mu. Gość, który, który rozmawia z zakupami, ale tylko z, z produktami w promocji.
Hello.
I witamy również gościa, który <clears throat> rozmawia z nami.
Siema.
Na początku przeprowadzimy wywiad z e, gościem, z naszym gościem, rozmawiającym z, z roślinami.
Oje.
E, jak się pan nazywa?
E, jest, na, nazywam się e, Bratek Niezapominajka e, Rosiczka.
E, kiedy pan odkrył, że, że, ma, że ma pan taki dar?
Kiedyś, kiedyś zakosiłem trawę i ona, przynajmniej ja tak słyszałem, nie, bo nikt inny tego nie słyszał, ale ja słyszałem, że ona do mnie wołała: nie zabijaj mnie! No i tak się zaczęło. Potem przy każdej herbacie e, rozmawiałem e, z bukietem e, moich kwiatów, które stoją na stole. Potem, potem zawsze jak idę przez miasto, zawsze idę, zawsze jak idę przez miasto i przechodzę obok jakiegoś drzewa, to je przytulam i rozmawiam.
Cały czas ten sam? Moje... Zawsze później nogę zgwałci, dopiero później zdjęł.
Tak. Halo? Zimno ci?
Kamila gada z nogami. <laughs> Ej, co pan czuje, gdy widzi pan umierającą roślinę?
Eee, co ja czuję? Eee, nic nie czuję, pomagam jej.
A jeżeli nie da się już pomóc?
Eee, no to... Eee, no to zakopuję ją pod ziemią i stawiam taki bardzo kunsztowny nagrobek za dwa miliardy.
Czy e, robił pan kiedyś pogrzeb roślinom?
Mm, dwa razy.
Co, e, o czym pan rozmawia z, ro- z roślinami?
A no zależy.
O pogodzie. Co, że ta roślinka tak...
O, to jest chyba jakaś kobieta, bo tu mi o jakichś ubraniach zaczyna gadać.
Hmm.
Ten o jedzeniu.
<laughs> Ja Gabi?
A ten...
Opadł
Michał!
Ten śpi. O, a te? O, lepiej nie mówić, bo to kamera jest. O, a ten? Ten też śpi.
A czy zna pan ich imiona?
Eee, znam.
A pan sam im nadaje imiona, czy e, one panu czy one się panu przedstawiają?
E, różnie to bywa. Różnie to bywa. Te, to jest Felek, Damian, Karol.
A który mówił o jedzeniu?
E,
Gabriela.
Ten?
Gabrysia.
Nie, pseudonim Kiełbasa.
Czy z każdą rośliną rozmawia się panu tak samo, czy niektóre gatunki są trudniejsze w rozmowie?
Eee, nie, no, z, z niektórymi rzeczywiście jest trudno się porozumieć. Na, e, najprościej jest z liściami. Go, gorzej jest z jakimiś egzotycznymi kwiatami, bo one wtedy <clears throat> rozmawiają w naszym języku, a nie, i też czasami używają słów w, w ich języku.
A teraz zapraszamy na wywiad z osobą, która rozmawia z jedzeniem. O Kubie. Kiedy pani odkryła swój talent?
Tak, dwa lata temu.
No, dokładniej, w jakich okolicznościach?
Dokładniej sześćdziesiątego dziewiątego dnia roku, e, gdyż zaczęłam jeść i to zaczęło do mnie mówić.
W jakich okolicznościach? Z tym jedzeniem rozmawia i później je pani je?
No właśnie tak robię.
Ojej.
Ja jak chciałam na przykład kanapkę, no to nie patrzę, mówię do niej, potem ją jem.
A nie ma pani potem wyrzutów sumienia?
Jaka ty śliczna. Jestem głodna, to jestem zdolna do wszystkiego.
Czy jeżeli pani na przykład zjada taką kanapkę, kanapkę, to y, ona pani nie prosi, żeby pani jej nie jadła?
Nie. Ona myśli, żebym ją jadła. Ona chce być w moim żołądku z resztkami kanapek.
A czy y, pani znajomi nie zareagowali jakoś dziwnie na ten y, dar?
Ja, ja zawsze, zawsze do czegoś gadam. Ja gadam do wszystkiego. No tak.
Czy pani gada z tymi kanapkami? O Kubie.
No, o życiu. O życiu, o chłopakach i w ogóle o wszystkim i o jedzeniu.
O... To są pani jedyni przyjaciele, tak?
Nie, nie, nie jedyni. Ja mam przyjaciół, ale to są tacy...
Na przykład?
Na przykład Agatę Mokrogólską.
Teraz zapraszamy na wywiad z y, gościem naszym, który roz- rozmawia z kosmitami. Jak pani się porozmawia z kosmitami?
Ja?
Tak.
Przez ucho.
Czyli tak telepatycznie?
Trochę. No tak.
Czy przez internet?
No, są na Facebooku, ale to wiesz. Mają słaby zasięg.
Ile czasu pani <clears throat> utrzymuje już z nimi kontakt?
No, ja zaczęłam, kiedy miałam test i zaczęłam podpowiadać jakieś duchy i tak patrzyłam na górę i ktoś tak robił. No i właśnie tam rozpoznałam, że to kosmit, bo miał jakieś czułka i nie wiem, czy to chmury, czy co, ale to tak.
E, czy pani ma zamiar się z nimi kiedyś spotkać?
Może.
No to jest A czy wie pani, z jakiej oni są planety?
Z Urana.
Czy, czy w kosmosie jest internet?
Jest.
A czy była pani kiedyś w kosmosie?
Nie.
A się pani wybiera?
Tak, w czerwcu. Jutro.
Czy y, są wobec nas y, przyja- nastawieni, nastawieni przy, przyjaźnie, czy nie lubią Ziemian?
Mówią, że zgładzimy was.
Dlaczego pani z nimi rozmawia?
Bo ich lubię. Chcę im pomóc.
Więc teraz zapraszamy na wywiad z osobą, która roz- rozmawia ze skarpetkami, ale odpowiadają jej tylko śmierdzące.
Z brudną odzieżą. Z brudną odzieżą.
Z brudną odzieżą. E, Dlaczego pani e, się porozumiewa z ubraniami?
Trudne pytanie. Na serio trudne. Nie da się tego określić.
Co teraz mówi do pani ta kurtka?
Że się wstydzi.
A gdzie ona ma twarz?
Tutaj.
A dlaczego tylko z brudnymi ubraniami?
Bo śmierdzą.
Zaraz, zaraz odpowiem, bo na, najbardziej z nimi tak nawiązuję kontakt. No.
A czy pani rozmawia tylko z y, czystymi, czy, z bru- czy, czy tylko z brudnymi, czy z czystymi też się pani potrafi porozumieć?
Bardzo rzadko.
A czy jak pani... Y, a czy pani potrafi y, się... Nie, czy pani tylko ze swoimi ubraniami rozmawia, czy również y, z cudzymi? Na przykład z y, koszulą tego pana.
Najpierw muszę nawiązać y, taką...
Wiem.
No właśnie, no coś takiego właśnie. Nie no, teraz nie mogę, no.
Nić porozumienia.
Teraz, teraz się jakoś to nie da.
No, również z tymi ubraniami, które ma pani na sobie, czy, to, czy tylko z tymi na, wiesz- na wieszaku albo w szafie?
Najczęściej rozmawiam z takimi, które idą, mają zaraz iść do prania. Najlepiej mi się z nimi rozmawia.
A czy lubi pani robić pranie?
Słucham?
Czy lubi pani robić pranie?
Nie.
No i co one jej odpowiadają?
Mam wszędzie brudne ubrania.
I co, i co pani odpowiadają te ubrania, kiedy wiedzą, że muszą iść do prania?
Żebym ich nie brała.
Czy była pani z tym u psychologa?
Nie.
A ma pani zamiar z tym pójść?
Nie, nie mam zamiaru, bo tak to stracę ten dar. Ja, proszę panią, ja idę do sklepu, kupuję odzież i ją wrzucam do błota.
A więc teraz zapraszamy na wywiad z y, osobą, która rozmawia z y, produktami na przecenie.
Dzień dobry.
Jest, y, jak ma pan na imię?
E, nazywam się e, Wiesław Przecena.
Czemu takie nazwisko? Czy to jest pana y, prawdziwe nazwisko, czy je pan...
Zmieniłem sobie z miłości do zakupów. No właśnie to jest moja największa miłość, czyli picie. Ja sobie upodobałem szczególnie picia. To są na przecenie. Ten <laughs> był minus pięćdziesiąt procent.
Wow.
Naprawdę, to był na, naprawdę przecena. No.
Y, czy pan y, poluje na promocję?
No oczywiście, zawsze czytam w gazetach, czy są jakieś promocje. Naprawdę, co tydzień jest, co tydzień jestem w supermarketach, nawet ekspedientki mnie znają i robią, i robią mi przeceny.
Tak jak mnie w pizzerii.
Żebym dużo kupił.
Dlaczego pan y, rozmawia tylko z y, produktami na, na przecenach?
Ponieważ one y, nie, y, nie są materialne, one są bardzo czułe, a takie bez przeceny są takie, takie wredne, a te są takie miłe i da się z nimi porozmawiać o życiu. To się wywyższają, bo nie są na przecenie.
A, to... A o czym pan z nim rozmawia?
No, rozmawiam z nimi na różne tematy, między innymi polityczne. Y, One są, te picia czy inne produkty są, bar- są bardzo y, mądre i potrafią rozmawiać na te tematy. Chemia, ku pani zaskoczeniu, również świetnie rozmawia o nauce.
Czemu akurat napoje?
No bo napoje są takie płynne. <laughs>
Y, Czy pan potrafi na przykład z- rozmawiać z napojem kilka godzin później go wypić?
Nie, nie mógłbym tak zrobić. To, to, by, było, to by było zabicie go.
E, Czy pan rozmawia tylko z y, produktami spożywczymi i chemią, czy również z meblami na przykład na promocjach?
Stringami, <laughs> stanikami.
Cicho bądź. Z bielizną, z butami.
Triumf.
Nie, ja, ja na przykład najbardziej lubię chemię i produkty spożywcze, ponieważ one są najfajniejsze. Bo meble są takie za duże, one się wywyższają strasznie, w ogóle beznadziejnie. Bielizna to jest taka erotoman normalnie.
Y, Czy rozmawia pan tylko z y, produktami w momencie ich zakupu? Czy na przykład po kilka godzin, dni, tygodni, lata?
Nie, w momencie zakupu z nimi nie rozmawiam, bo niektórzy ekspedienci się dziwnie na mnie patrzą i uważają mnie za dziwaka. A ja nie jestem dziwakiem, ja tylko, ja tylko rozmawiam z produktami spożywczymi. To nie jest dziwne, to jest bardzo takie fajne.
Aha.
Dopiero, dopiero w domu one się otwierają, bo wtedy w momencie zakupu są bardzo zamknięte w sobie i mają kompleks.
A czy pan na przykład, y, co pan robi, gdy jedzenie się popsuje?
No niestety, wtedy je zakupuję w ogródku.
Produkty się same do pana otwierają, się same otwierają, czy pan musi ich, mm, czy pan musi je przekonać, żeby, że mogą panu zaufać?
No, yy, wie pani, to jest różnie, zależy od produktu. Bo niektóre się od razu otwierają, jak wrócę z nimi do domu, nawet jeszcze w sklepie rozmawiają. Ale niektóre trzeba długo z nimi rozmawiać, żeby się wreszcie przede mną otworzyły. Czasami, czasami łaskoczę produkty, żeby one się przede mną otworzyły.
A w tej chwili robimy już ostatni na, na dzisiejszym programie wywiad. E, Wywiad z y, osobą, która rozmawia ze, ze zwierzętami. No. Rozmawia pani ze zwierzętami tylko w Wigilię?
Nie.
Czemu akurat zwierzęta?
Nie wiem.
Nie wiem, co się stało.
Nie wiem.
Czy ma pani jakieś zwierzę w domu?
Mam.
Jakie?
Świnkę morską.
No i czy pani z nią rozmawia?
Tak.
Długo?
Nie.
Czy ona była pierwszym zwierzęciem, do, do, do którego pani zaczęła mówić?
Nie.
A w jakim języku pani z nimi rozmawia?
Nie wiem. Po łacinie.
<laughs> Z każdym zwierzęciem, czy tylko z domowym?
Z każdym.
Z krową też? A czy jeżeli pani mówi do nich po łacinie, to one też odpowiadają po łacinie?
Tak.
No niestety na dzisiaj czas nam już się skończył, więc zapraszamy za e, nigdy, e, ponieważ ten program e, nie ma w ogóle oglądalności.